W opisie znajdziecie link do sklepu z kluczami do gier G dwa A. Jeśli chcecie jakoś wesprzeć ten kanał, zachęcam do skorzystania z reflinka. Zrobiliśmy już film o najpotężniejszych zaklęciach w Gothicu jeden, więc przyszła pora, by odwrócić ten ranking do góry nogami. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się najsłabszym czarom w Gothicu jeden. Przyjrzymy się też obrażeniom i spróbujemy ocenić, czy dany czar jest w ogóle przydatny, czy ma konkurencję w postaci znacznie potężniejszych zaklęć na danym etapie gry. Nie przedłużając, zapraszam na materiał. Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami i wspieracie rozwój kanału. Zaczynajmy! Pod względem obrażeń zestawienie otwiera piorun kulisty, czyli zaklęcie, które może zadać aż osiemdziesiąt punktów obrażeń w zależności od zużytej many. Co to oznacza? Im dłuższa inkantacja czaru, tym większe jego obrażenia. W przypadku pioruna kulistego dwadzieścia punktów obrażeń to dolna poprzeczka, więc zaklęcie świetnie pasuje do dzisiejszego rankingu. Co więcej, oprócz zadawanych obrażeń, piorun kulisty paraliżuje także swoją ofiarę. Zwoje można kupić już od drugiego rozdziału u Kronosa, u którego w trzecim rozdziale znajdziemy także i runę. Bryła lodu to całkiem przydatne zaklęcie, które niejednemu z nas pomogło wygrać pojedynek z trudniejszym przeciwnikiem. Czar ten unieruchamia cel, a ponadto zadaje pięćdziesiąt punktów obrażeń. Wlicza się do magii trzeciego kręgu, choć zwoje z zaklęciem można już kupić w pierwszym rozdziale u Kronosa. Co ciekawe, czar ten nie działa na ognistego golema, mimo że jest zaklęciem lodu, które powinno go ostudzić, ale to tylko taka ciekawostka. Na trzecim miejscu należy postawić uderzenie wiatru, zaklęcie drugiego kręgu magii śniącego, które może zadać do czterdziestu punktów obrażeń przy zainwestowaniu trzech punktów many. Działanie czaru odrzuca cel na małą odległość. Jeżeli przeciwnik spadnie z wysokości, otrzyma dodatkowe obrażenia. Ponadto w czwartym rozdziale gracz może nabyć runę z ulepszoną wersją uderzenia wiatru. Uderzenie burzy może zadać aż sześćdziesiąt punktów obrażeń oraz odrzucić cel na znacznie większą odległość. Zbliżamy się do końca. Pamiętacie, jak w jednym z poprzednich filmów mówiłam, że ogólnie czary ognia są potężniejsze od czarów wody i lodu? Cóż, widać to także na przykładzie ognistego pocisku, czy jak kto woli, ognistej strzały. Czar zadaje równe trzydzieści punktów obrażeń, czyli więcej niż sopel lodu, obiektywnie najsłabsze zaklęcie występujące w grze. Sopel lodu, podobnie jak ognisty pocisk, to zaklęcie pierwszego kręgu magii. Już na samym początku gry u Kronosa możemy kupić aż osiem sztuk zwoju z tym czarem. Runą z kolei posługują się szkielety magowie, jak i magowie wody, Myxir i Kronos. Raczej trudno powiedzieć, że zaklęcie sopel lodu jest dobre na start, kiedy w tym samym czasie możemy rzucać ognisty pocisk, zadający trochę więcej obrażeń. A wy co o tym sądzicie?
W grze występują zaklęcia, które zadają obrażenia czasowe. Odkrywając arkana czwartego kręgu magii, możemy zdobyć zaklęcie grom, które zadaje dwadzieścia pięć punktów obrażeń na sekundę, przeskakując z jednego celu na drugi. Ciekawym tego typu czarem jest także pirokineza, zaklęcie trzeciego kręgu magii śniącego. Używają je najwyżsi guru z obozu na bagnie. Pirokineza zadaje dwadzieścia punktów obrażeń na około pół sekundy trwania. Działanie czaru polega na podwyższaniu temperatury ciał celu, sparaliżowaniu i spaleniu nieszczęśnika od środka. W tym miejscu chciałabym podzielić się ciekawostką na temat pirokinezy, mianowicie jeżeli cel ma współczynnik ochrony przed magią równy dwadzieścia punktów lub wyższy, to zostanie jedynie sparaliżowany, lecz nie straci punktów życia od ugotowania się od wewnątrz. Dajcie znać, co sądzicie o dzisiejszym rankingu. Czy lubicie korzystać z magii w Gothicu? Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o tym świecie, to sprawdźcie pozostałe filmy na tym kanale. Jeśli materiał Wam się spodobał, możecie nam za niego podziękować przyciskiem super podziękowanie lub wesprzeć kanał funkcją wesprzyj. Ja się z Wami żegnam, a Wy pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Do usłyszenia!